10 czerwca miejscowość Lasówka znajdująca się w Górach Orlickich świętowała trzy uroczystości: 350-lecie założenia wioski, stulecie istnienia kościoła oraz doroczny odpust z okazji liturgicznej uroczystości świętego Spadwy. Jeszcze kilkanaście lat temu kościół świętego Antoniego znajdował się w stanie ruiny, ale dzięki zaangażowaniu braci mniejszych z Zieleńca został powoli odrestaurowany. W tym roku wzbogacił się o dwa nowe witraże. Czy nigdy Pani nie żałowała tego miejsca, które Bóg wybrał jako Pani główne miejsce, gdzie Pani praktycznie całe życie do tej pory spędziła?
No nie, no nie żałowałam. Z tym, że no daleko od miasta jest, także to bardzo ciężkie warunki są życia.
A ta świątynia jest dla Pani ważna?
To znaczy ważna, ważna. No jako święty Antoni.
A święty Antoni jest patronem?
No rzeczy znalezionych, zgubionych.
To, w jaki sposób ta świątynia wygląda teraz, czy to robi wrażenie?
Nie, no oczywiście, odremontowane, no bardzo, bardzo ładna. Bardzo ładna.
Czy dzisiejsze święto ma dla Pani jakiś taki głębszy wyraz?
No ma, no jako ze względu na tego świętego Antoniego, bo on mi bardzo dużo też pomógł. Jak coś się zgubiło, modliłam się do niego i niestety znalazło się. I jeszcze byłam w Padwie i dotykałam grobu świętego Antoniego.
W centrum świętowania była msza święta celebrowana przez Franciszkanów i księdza diecezjalnego z Niemiec, który jest wnukiem budowniczego kościoła w Lasówce.
Przeżywamy święto radości tutaj w Dolinie Orlicy. Ta radość jest, można powiedzieć, potrójna, bo będziemy przeżywać 350-lecie założenia wioski, stulecie poświęcenia pierwszego kościoła dla tej wioski i te dwa jubileusze łączymy z odpustem ku czci świętego Antoniego, patrona tej małej górskiej świątyni.
Czy ten kościół tak samo wygląda jak w momencie, kiedy został wybudowany?
W zasadzie dużych zmian tutaj, gdy chodzi o wygląd wewnętrzny i zewnętrzny, nie ma. Jedynie tutaj w ostatnim czasie został przeprowadzony dosyć gruntowny remont, począwszy od wymiany wypraw tynkowych, poprzez malowanie, położenie nowej posadzki oraz wymiany kilku istotnych dla tego kościoła okien w nawie głównej oraz w wieży i w zakrystii. No i też wnętrze zostało upiększone poprzez dwa nowo ufundowane witraże przedstawiające sceny z życia świętego Antoniego. Tutaj z lewej strony widzimy witraż, który przedstawia podróż misyjną świętego Antoniego do Maroka wraz ze współbraćmi. Natomiast po tej stronie święty Antoni medytuje słowa Pisma Świętego przy grocie.
Przedstawiam Tomasza Pućkowskiego, witrażysta pochodzącego z Kłodzka.
Dzień dobry Państwu.
Właśnie dzisiaj tutaj w kościele w Lasówce mamy uroczystość obchodów stulecia kościoła i też przy tej okazji, jak sądzę, dość sporego remontu, remontu dachu, remontu wnętrza kościoła, udało się zrealizować dwa witraże. No i właśnie ja te dwa witraże zrobiłem. I mam nadzieję, że jeszcze dwa następne, które są w planie, też się pojawią w najbliższym czasie.
Proszę opowiedzieć o scenach przedstawionych na witrażach.
Sceny, są to sceny z życia świętego Antoniego, bo pod takim wezwaniem jest ten kościół. Pomysł tych scen wymyślił proboszcz ojciec Rajmund Wacławczyk z Zieleńca. I są to sceny przedstawiające, pierwsza ze scen przedstawia podróż świętego Antoniego z innym zakonnikiem franciszkańskim, kiedy podróżowali do Maroka w celach misyjnych. Niestety burza, która, jak mi się wydaje, udało być może mi się ją jakoś tam umieścić na witrażu, przeszkodziła im w tych celach i skończyli swoją podróż na Sycylii. Druga scena, która tutaj jest za nami, pewnie drzewo akurat zasłania, to jest scena już taka z końcowy fragment życia świętego Antoniego, kiedy on mieszkał w grocie i w tej grocie tam ostatnie 2-3 lata życia na osobności oddawał się modłom. Ponoć wtedy do niego przychodzili notable z pobliskich miejscowości zasięgać rady, bo już był uznawany za mędrca. Mimo iż miał dopiero 30 kilka lat, bo jakoś przeżył, też nie pamiętam dokładnie, między 35 a 40. Czyli może na tamte czasy to był to jakiś wiek, jak na dzisiaj mnie już by nie było.
Proszę powiedzieć, jak długo trwa przygotowanie jednej ze scen, czyli jak wielkie są witraże objętościowo?
No właśnie, witraże nie są jakieś wielkie. Okna są, no, jak na taki kościół dość spore. Witraże zajmują tylko środkową część okna. One mają niecałe 2 metry kwadratowe powierzchni. No przygotowanie zależnie od weny. Przygotowanie trochę trwało i to się odbywało w zimie, ale mniej więcej to było jakieś 2-3 tygodnie, takie opracowanie tych scen. Natomiast realizacja każdego z witraży to też tam z różnego rodzaju ewentualnymi zmianami. No to taki witraż, można go pewnie zrobić dużo szybciej, to wiem, ale to jest około 3 tygodni na jeden.
A proszę coś opowiedzieć o technice witrażowej, którą pan stosuje.
No to jest całkowicie tradycyjna technika, jeszcze właściwie w niezmienionej formie od średniowiecza.
Jedynym wyjątkiem jest to, że tam narzędzia używane są troszeczkę nowocześniejsze. Natomiast jest to zwykłe szkło barwione w masie, które później jest malowane właściwymi farbami, wypalane w piecu i łączone ołowiem. Także wszystko całkowicie tradycyjnie, tak jak było kiedyś.
Uroczysta Eucharystia rozpocznie to świętowanie podwójnego jubileuszu, tej potrójnej radości, jak wspomniałem na początku. Po Eucharystii odbędzie się biesiada na zewnątrz, na łące, przy kościele, przeplatana spożywaniem różnego rodzaju posiłków, napoi, ciasta. Wystąpi też chórek dziecięcy z Bystrzycy. Później o godzinie 15 będą uroczyste nieszpory ku czci patrona tej świątyni, a po nieszporach zabawa weselna na łące i tej zabawie będzie towarzyszył zespół Podzamek Boys. Mamy gości tutaj miejscowych z Kotliny Kłodzkiej, ale też przyjadą wierni, którzy przed wojną tutaj mieszkali, czyli z tej miejscowości pochodzący. Przyjadą też bracia i siostry z Czech sąsiednich, między innymi też będą na chórze wykonywać pewne utwory muzyczne.
Mein Name ist Monika Unterkötter und ich bin die Tochter von Frau Clara Wenzel, die heute hier zu Besuch ist aufgrund dieser Festveranstaltung. Meine Mutter wurde 1920 geboren, gegenüber der Kirche in einem Haus, das es heute nicht mehr gibt. Und seit 1955 ist sie in Westdeutschland. Meine Mutter ist sehr gläubig, sie ist auch katholisch, sie wurde hier in der Kirche getauft und ihr Herz hängt an dieser Heimat. Die Kirche hat sich verändert, das sehe ich auch. Wir waren auch schon hier und meine Mutter war auch schon einige Male hier.
In den ersten Jahren, als sie das noch gesundheitlich verkraften konnte, mit dem Bus, und jetzt sind wir privat hier. Ich bin das zweite Mal hier und meine Mutter ist vielleicht das fünfte oder sechste Mal bereits da.
Przyjechałem tu specjalnie, bo akurat popełniłem dwa artykuliki na temat Lasówki i ludzi, którzy się tutaj urodzili. No taki najbardziej dla mnie bliskim człowiekiem to był Hermann Köhl, który pochodził właśnie z Lasówki, służył w dywizjonie <clears throat> najsłynniejszego pilota niemieckiego w czasie I wojny światowej, Richthofena. I tutaj <clears throat> byli chłopcy zobaczyć miejscowość, w której się urodził Köhl. Korzystał z pieniążków taty, a chłopcy trochę szaleli na tańcach w Dusznikach. Załatwiali materiały wojenne dla dywizjonu, po prostu płótno lotnicze produkowane w dusznickich zakładach zabierali stamtąd. Tutaj też widzę grób rodzinny, rodziny Köhlów. Sam Köhl umarł w 1938 roku. No, nie było mu już sądzone brać udziału w II wojnie światowej, ale w każdym razie w stopniu generała był. Między innymi przywiózł pieniążki na budowę drogi do Zieleńca od Dusznik Zdroju. A muzeum poświęcone Köhlowi jest i w ogóle był jeden z prekursorów i pionierów lotnictwa. Przeleciał z Europy do Ameryki bez lądowania w 1928 roku na samolocie Junkers W-33. Muzeum znajduje się w Bremie, poświęcone temu wydarzeniu. No a jeszcze chciałbym dodać człowieka nazwisko zasłużonego dla miasta ze względu na to, że namalował obraz Bitwa pod Czerwoną Górą. Był z zawodu leśnikiem, ale malarzem samoukiem. Poświęcił kilka lat pracy w doszukiwaniu się dokumentów, jak byli ubrani rycerze husyccy, w ogóle rycerstwo czeskie, i ich stroje, ich uzbrojenie, sztandary. I ten obraz jest w Muzeum Ziemi Kłodzkiej. Co jeszcze z ciekawych rzeczy? No to gości, którzy przyjechali na tą uroczystość, przywieźli sporo ciekawych materiałów, które ubogaci moje zbiory. A polecam jeszcze gorący artykuł profesora doktora Suchodolskiego, który napisał Kaiserwalde Lasówka właśnie na tą dzisiejszą okoliczność.
Lasówka ukryta w górach ma niewielu mieszkańców, ale kościół jest czynny raz w tygodniu i odprawiana jest tam msza.
Miejscowych wiernych jest ich około 105 zameldowanych na stałe. Są też mieszkańcy, którzy czasowo tutaj przebywają, pobudowali sobie domki weekendowo-wypoczynkowe z myślą o spokojnej starości. Oni też nawiedzają naszą świątynię. Mamy od Wielkanocy do Wszystkich Świętych raz w tygodniu tutaj mszę świętą we wtorki, ponieważ w naszej tradycji w tradycji naszej prowincji wtorek jest poświęcony świętemu Antoniemu, a jako że ten kościół jest pod wezwaniem świętego Antoniego, dlatego postanowiliśmy, aby tutaj msze święte były we wtorki w tym czasie połączone z nabożeństwem ku czci świętego Antoniego.
Już za chwilę wakacje, więc nadarza się okazja do odwiedzenia tego przepięknego górskiego kościółka.